Na, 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 nadzwyczajna. Na, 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 nadzwyczajna.
Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że byłaś na diecie, ćwiczyłaś, a nadal nie chudłaś tak, jak tego oczekiwałaś? Dzisiejszy odcinek skupiony będzie właśnie wokół tego zagadnienia. Zapraszam Cię, zostań z nami.
Nadzwyczajna.
Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu w 5 minut do lepszej Ciebie. Ciekawi tematu dzisiejszego odcinka? Ja bardzo. Opowiem dzisiaj o rzeczy, o której lubię mówić często i o której mówię dosyć dużo. Bardzo często słyszę od Was stwierdzenie: jestem w deficycie kalorycznym i nie chudnę. Jem mało i nie chudnę. Czy to możliwe? Czy to możliwe, że jedząc mało nie chudniemy? Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na to pytanie i raz na zawsze zamknąć temat redukcji. Często zgłaszacie się do mnie po pomoc dietetyczną i wtedy słyszę: Basiu, ale ja naprawdę mało jem i nie chudnę. Czy to może być spowodowane chorobą, jakimiś zaburzeniami? Czy ze mną jest coś nie tak? I wtedy zadaję Wam bardzo proste pytanie. Pytanie brzmi, ile spożywasz kalorii w ciągu dnia? Żeby być z Wami zupełnie szczerą, około 1-2% osób potrafi odpowiedzieć mi na to pytanie. Z czego to wynika? Nie jesteśmy świadomi tego, ile jemy, nie jesteśmy świadomi tego, ile jedzenie ma kalorii, natomiast kalorykę i sposób odżywiania szacujemy na zasadzie mało lub dużo jedzenia. Czy to może być miarodajny wskaźnik? Oczywiście, że nie. Często jest tak, że nie mamy świadomości kaloryki produktów. W naszym kanonie odżywiania mamy takie stwierdzenie, takie pojęcie jak gęstość energetyczna produktów. Są produkty, które mają bardzo małą gęstość energetyczną, czyli na przykład w 100 gramach dostarczają nam niewiele kalorii, 20, 30, 50, 100. Są to warzywa, owoce, sałaty, są to produkty niskoenergetyczne. Mamy również na drugiej szali produkty wysokoenergetyczne. Najwyżej energetyczne w naszym diecie są oleje, tłuszcze i orzechy. Jest to nawet 900 kalorii w 100 gramach, czyli bardzo dużo.
Jak zatem określić, czy jedząc mało jemy mało kalorii? W zasadzie jest to niemożliwe. Jedyną opcją, na jakiej sprawdzam to, ile faktycznie jecie, to jest po prostu dzienniczek żywieniowy, czyli wtedy proszę Was o to, żebyście zapisywali wszystko, co jecie. I co wtedy się okazuje, ku mojemu zdziwieniu? Zapisujecie mi informacje w postaci kotlet mielony smażony. I wtedy zadaję Wam pytanie, na jakiej ilości tłuszczu jest smażony ten kotlet. I dowiaduję się, że wlaliśmy sobie tak na patelnię, na oko troszeczkę oliwy. Tylko ile jest tej oliwy? Czy mamy świadomość tego, że łyżka oliwy to jest 100 kalorii? Czy mamy świadomość, że taki jeden cukierek to 60-70 kalorii? Niekoniecznie. I wtedy nawet jedząc mniej, dostarczamy sobie zbyt wiele energii, czyli zbyt wiele kalorii do tego, żeby chudnąć. Dlatego bardzo ważne jest podejście holistyczne do procesu odchudzania i edukacja żywieniowa. Musimy mieć świadomość tego, że pół kotleta zjedzonego od naszego dziecka, że na przykład jedno dodatkowe jabłko czy jeden cukierek to może być dodatkowe 100 do 200 kalorii. Jeżeli takich grzeszków w ciągu dnia uzbieramy 3, 4, 5, robi nam się już całkiem spora pula kalorii. I wtedy mamy gotową odpowiedź na pytanie, dlaczego jem mało i nie chudnę. Często moi pacjenci, rozpoczynając proces odchudzania, proces redukcji w momencie, kiedy dostają ode mnie jadłospis, są przerażeni. Przerażeni ilością jedzenia, przerażeni tym, że nie dają rady tego wszystkiego zjadać, natomiast mimo tego chudną. Dlaczego? Bo żeby chudnąć, trzeba jeść. W zasadzie trzeba jeść nawet więcej niż jadło się do tej pory, natomiast mieć świadomość żywieniową. Także nie zawsze jemy mało, więc jemy mało energetycznie. Możemy jeść mało i tą małą ilością zjeść więcej niż potrzebujemy. Możemy jeść dużo, natomiast dostarczyć sobie sumarycznie mniejszej ilości kalorii. Powiedzcie mi proszę, czy mieliście świadomość tego, że łyżka oleju to 100 kalorii, a jedna delicja to około 50. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Dajcie mi znać w komentarzu, co w tym filmie Was zaskoczyło, bo zakładam, że kilka elementów mogło być niejasnych. Czekam na Wasze komentarze. Już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek z serii w 5 minut do lepszej Ciebie.
Nadzwyczajna.
Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, bardzo proszę Cię, zostaw ślad. Może to być komentarz albo kciuk podniesiony w górę, będzie nam niezmiernie miło. A już tymczasem zapraszam Cię na kolejny interesujący temat w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!
Nadzwyczajna.